Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Final Fantasy trzynaście. I tutaj no, miałem już jakieś dziesięć minut nagrania, ale <laughs> jak na złość zapomniałem włączyć e, e, mikrofon. No i muszę od nowa tego save'a lecieć. <laughs> Dobra, nieważne. Szybko zabijajmy i lecimy. I ostatni tutaj został. Raczej większego problemu nie zrobi. Tylko Vanille mi tu tucze. No tak. Oj, zwycięstwo. Ale tam było dosyć chyba dwie. Dwie chyba walki z tymi pancernikami całymi, które są dosyć ciężkie. No to nie zobaczy, nie? To można sobie podbiec. O, łatwo tu się podkraść do nich. E? Jak to nie podkradłem się? Jak oni mnie zauważyli? Kurde, no. Nie fajnie. Dobra, lecimy. Mówię, zaraz nawet silni są. Wcześniej takiego oporu nie stawiali. Dobra. Ten ma tą go tu leczy. Czemu ja w ogóle tego atakuję? Dobra. Już po nim. No i koniec. No niestety błąd niewłączenia mikrofonu. Już byłem jakby w kolejnym pomieszczeniu. Tam ten pancernik stoi. No tutaj będzie przed wejściem właśnie. No, tam jeszcze skrzynka lata, wcześniej nie widziałem. No właśnie, z tamtym walczyłem i później jak się pokona go, to kolejny. <laughs> Właśnie dwóch rozwaliłem i dupa. Tutaj muszę, żeby skrzynkę zdobyć i go pokonać. No, no nie ma tego leczącego, więc lecimy tak.
Wcześniej tej skrzynki nie zauważyłem, więc nie wiem, co w niej będzie. I ostatni. No, padaj mi tu szybciej. No już powinno go skończyć. Vanille na pewno. No, Vanille to koksi już. Mimo że on więcej damage'u zadaje od Saza. Co my tu mamy? Jakieś ulepszacze, osiem sztuk. Hmm, zróbmy taki myk. O. I lecimy. W sumie niepotrzebnie chyba to zużywałem, ale dobra. Dałoby radę go pokonać. Ale będzie nieco szybciej, na pewno. Czemu mi Vanilla atakujesz?
Oh, yeah?
No, jeszcze na siebie coś tu narzucę. O, no nie. Debufuję go. O właśnie. Można lecieć. Ale on się uparł na tą wanilię. Będzie on tu teraz ciągle pykać. <laughs> Jeszcze jakieś dziesięć procent.
Watch and learn, kid.
Dobra, tak sobie polecimy. No i stagger wbity. No dawaj, kończymy to. Daniel kończ. No właśnie. I po nim. Wow, cztery gwiazdki. Świetnie. <laughs> Dobra. I tutaj będzie scenka.
Damn it!
Well, isn't this great?
No i pierwsze co musimy właśnie tego tutaj rozwalić. Później się zbufujemy. Dawaj jeszcze. Vanille powinna go tu już skończyć. Albo ja go skończę, ona niech leczy.
We got this, Vanille.
Wow, Vanille mi zaraz tu padnie. Lecz się szybko, Vanille. Nie chcę Phoenix Downa zużywać.
Did you see that coming?
Jeszcze mnie tutaj podlecz. No dawaj. Dobra.
Vanille! Holding up, kiddo.
Niepotrzebnie na nią Bravery rzucałem, ale dobra. Podlecz się tu.
Follow the old man's lead.
Okej. To dalej bufujemy siebie teraz. Jeszcze na siebie Bravery i lecimy.
We got this, Vanille.
Jak zwykle podleczyć. No i go. Trzeba go jakoś pokonać. No znowu ładuje ten durny atak. No mi aż tak dużo to nie zabiera. Ale Vanille to du dużo ściąga ten atak. Niestety. No teraz na Vanille się szykuje. No lecz tutaj. Ja podtrzymam stagger. No jeszcze siebie możesz tam odleczyć, bo zaraz mi tu padniesz.
Watch and learn, kid.
No i lecimy. Stagger wbity.
We got this, Vanille.
Tak będzie dużo więcej obrażeń szło. A, wyjebało go tu. No dawaj, dawaj. Już połowę życia.
O, troszkę wytrzymały jest, nie powiem, ale... O, teraz jakiś duży procent staggera tu leci. Szybko. I koniec. <laughs> Jedna gwiazdka. Świetnie. No co teraz? Mniej więcej do tego momentu doszedłem, gdy zauważyłem, że mikrofon mi <laughs> się nie wczytał, znaczy nie załączył.
The wind, it's dying down.
Yeah, it's stopping. And we're decelerating. They up to something?
I don't suppose it could just be, I don't know, good luck?
That looks a lot more like bad luck.
You got a point.
Not to me. That, that we can do something about.
No i tutaj musimy przejść kolejne skrzydła po wahadłowcu całym.
Let's turn the tables.
No, zasejwujmy sobie. Okej. No, co my tu jeszcze mamy? No właśnie. Ulepszajmy trochę, bo tu się trochę expa już nazbierało. No, gdzie ja szedłem? Tu czy tu? W obie najwyraźniej. Ale chyba jako Ravager mniej mi tu brakuje. Więc już pociągnijmy do końca. Watera, wow, hero level prawie. Hmm, Hope. Co my tutaj mamy u Hope'a? U niego chyba Ravager na pewno. Też już niewiele brakuje. Będzie roll level jest. <laughs> Um, jeszcze siłę pójdziemy. Okej, jeszcze Feng. A Snowa na razie nie będę ruszać. Snowa ruszę, jak będę mógł nim sterować, bo na razie nie można. Hmm, komando Sentinel. Komando polecimy. Dotrwa do roll level? Raczej nie. Niewiele brakło. Hmm, właśnie paradygmaty. Hmm. Chyba powinno być ok.
Jest ok. To lecimy dalej. Tutaj będę mijać te potwory, jeżeli dam radę. Gdzie my teraz tu mamy lecieć? Gdzieś tu. Skrzynka tam jest za nim, czy mi się zdaje? Tam jest skrzynka. Podkradnę się, czy nie? O, podkradłem. Ojejk. I lecimy w ten sposób.
Nothing personal.
O, szybko padł. No i wiking został. No, podbij go Feng. A. Upadnie czy nie? <laughs> Prawie. Mało brakowało. Dobra, zdążę bez leczenia czy nie? Ale mało H P ma Lightning, niestety. Dobra, Sever wbity.
Change of plan.
Komando. Oj. Tak skończyło to swój żywot.
Hardly worth the effort.
<laughs> Wiking. <laughs> Credit chip, jej. Kolejny na sprzedaż będzie. Perfect Conductor. Trochę tego pozbieram, będę mieć jakiś mnożnik razy trzy, tu dużo pójdzie. Ominę go, ominę go. A, co za ślepak. Mm-hmm. Idziemy teraz tu, tutaj. A, jak ninja. Hmm. I sejwik, jak ładnie. Dobra. O, widzę skrzynka w rogu. Ale pójdziemy sobie inną drogą.
Why don't we look around a little?
O, tędy. Dawaj na dół.
Dobra. Tutaj przynajmniej potworów nie będzie. Na dole. Silniki odrzutowe <laughs> pracują. Hmm. No. O. Co my to mamy? Skrzynkę. A w skrzynce co? Czysta gil. Nie, kurwa, majątek. Dobra, tam już nic nie ma, więc tutaj poczekajmy, aż to obniży się i włazimy. Jeszcze na końcu była gdzieś skrzynka. O, właśnie tam. Więc zejdziemy jeszcze po nią. Tutaj nie ma szans raczej, żeby się podkraść. A, nie mogę, dopóki ich nie pokonam. Więc walczymy. Dobra, tutaj bufujcie, debuffujcie.
Thanks. Eat this!
No teraz Feng.
Cheers!
Kurde. Zaraz padnę tutaj. Kurde, dam radę? A. No kurwa, co za spamery pierdolone.
No.
No nie. Znowu oczojebne. Dobra, momencik. Zrobię cięcie. Dobra, zamieniłem pierścień z siłą na pierścień z H P kami, więc chyba powinno pójść lepiej. Dobra.
Thanks.
Czemu mnie atakują od razu? Kurde, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Tylko zaraz Hope mi tu padnie. Dawaj, lecz go. Kurde, Hope, podlecz tutaj. No, zaczniesz tu siekać.
No Hope, leczysz czy nie leczysz? Marnie ci to idzie, widać. Dobra. Teraz ich pociśnijmy. I teraz Feng troszkę więcej wali, bo zamieniłem właśnie pierścienie. Dałem H P ki Lightninga. Siłę Feng.
Keep the enemy off balance.
Kurde, nie to, nie to, nie to, to miało być.
This'll be fine.
Ostatni został? Tak, już. Nie ma co, więc ciśnijmy.
Time for another approach.
Na wszelki wypadek. Raczej był przeskanowany, ale nie zaszkodzi na pewno. Zero gwiazdek tragicznie mi poszło. Wiem. <laughs> No dobra. O co to walczyliśmy? Jakieś gówno pewnie. Później sobie to posprawdzam. Jakiś zaułek jest. Skrzynki brak. O, uciekam. <laughs> Co my tu mamy?
So, Light, how you figure this makes us lucky?
Because when we kill it, we're one step closer to Vanille. How's that?
Well, when you put it that way.
Czyżby boss? Hmm. Najpierw Libra. Hmm. Teraz bufy, debuffy.
Thank you.
Niech go tam spowolni. A Hope niech tutaj nam dodaje bufiki. Ale mnie wkurza to przerywanie ataku.
Appreciate it. Time for another approach.
Dobra, możemy teraz jechać z koksem. Stagger się wbije, to powinno pójść łatwo. Chociaż teraz nieźle mu H P spada. Słaby jak na bossa. O ile to boss, bo nie jestem pewien. No, stagger szedł już. No tak to zróbmy lepiej.
Ale hity tam idą. <laughs> Mogę wziąć same ataki. Może będzie lepiej. Czy ja wiem, czy lepiej, chyba tak samo. <laughs> Więc niech atakujesz z ruin. No i po bossie. <laughs> Chyba że to taki mini boss był. Jep. Zjebał się. To jest kolejny.
Another one! One big fat stroke of luck after another. I'm so happy I could cry.
Tease us, will ya?
Come down here!
O, jest Sas i Vanille.
Vanille!
There you are.
Ah, miss me?
You, the monster!
Where?
Znowu z tym samym. Um, dawaj go Libra.
Change of plan.
Dobra, dawaj tu mi Hope jeszcze raz te buty. Wow, kurde. No. Pośpiesz się, Hope. Dobra, coś tutaj niby rzuca, ale jakoś szybko mu to nie idzie raczej. Wow, jakiś atak. E, nic prawie nie zrobił. Hm. Teraz można chyba cisnąć. U, słaby. Problemu nie, raczej nie będzie z nim. Ale póki co musimy go zabić. Już prawie stagger wbity, już nie, nie dużo brakuje. Tylko nie przerywaj mi ataków, bo to jest dosyć wkurwiające. Durny bossie. Jego chyba największą umiejętnością jest przerywanie ataków.
No też stagger wbity. Nawet nie zauważyłem kiedy. <laughs> Nie wiem. Dobra, trzy gwiazdki. Nie tak źle. Chyba.
Vanille!
Fang!
You've still got time.
Fang, there's... There's something I need to tell you.
Making me worry like that. We'll talk later, Missy.
What's wrong?
Huh? Oh, uh, nothing. <laughs> Nothing. Uh, so, uh, what's on the agenda?
Uh, toppling the sanctum?
No, I mean really.
He's serious. We're gonna take down the Sanctum and give Cocoon back to the people. The fal'Cie have called the shots for long enough.
If we pull this off, it'll be a miracle.
Well, <sighs> good thing Lady Luck's on our side.
What, more of them?
You know, this is getting really old.
Check this out. A miracle. Grand Pulse style!
Uh...
Vanille, go fish.
Got it! Fang!
That's a good girl. All right.
Let's get on!
No co, czyżbyśmy lecieli na tym? Ta dosyć spontaniczna droga ewakuacji.
Believe in Lady Luck now?
Yeah.
Jak widzimy.
Lady Bad Luck. Oh.
Time to purge a Primarch!
You got it! Yeah!
I had my doubts, but I also believed that if we stuck together, somehow we could change our fate.
Dysley's through there.
We're still gonna have our talk. But let's survive this first, yeah?
Right.
Dobra, mamy kolejną jakże wielką komnatę, pewnie pełną skrzynek i tutaj mogę sobie chyba wybrać, kim bym chciał sterować, ale to już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i na razie.